Witam wszystkich. Dzisiaj vlog z codziennych obowiązków przy trzodzie, czyli jak to bywa, akcja obornik. <laughs> No to zamykamy, u mnie się to tak odbywa. Niewiele tu ręki dokładam maszynowo, kojce to tak poprzerabiane, żeby to w miarę to szło. No, odsunąć się. Już. Halo, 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 halo. No, nasuwanko. Też się chowaj. O, elegancko. Teraz następne statko. Tutaj mam pozabezpieczane drutami. No, odsuwamy się. Halo. Odsuwamy się, no. Raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No i zostaje nam trzeci kojec jeszcze. A powiem wam, ciężko się jedną ręką to robi, ale trochę muszę pobujać, żeby tutaj obornik się co nagromadził pod bramką. Nie chciało przejść. No, wskakujemy. Chowam w kojcach po 12 sztuk. Jest łatwo mi wtedy na taki automacik tutaj zadawać paszę. No i tu więcej miejsca nie ma, żeby tak chować. Wcześniej tata jeszcze tutaj miał na przedłużeniu to, ale to trzeba było wtedy wszystko ręcznie wywalać stąd. A ja wziąłem to, zabiłem i teraz nie mam tej ręcznej roboty. Odchodzi mi ręczna robota. Tutaj sobie wrzucam słomę. Raz dziennie wskoczę. Pak, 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 wrzucę w każdy kojec po jednych widełkach. I to cała robota. Śrutę też. Na chwilę obecną te prosiaczki to jedzą około 3 kg na jedną sztukę dziennie. No tak, tylko tutaj zostało mi ręcznie wyrzucić, że jest 8 sztuk. No i biorę się za wywózkę. Będzie w akcji Ursusik.
Только скажи, дальше нас двое, только огни аэродрома. Мы убежим, нас не догонят, дальше от них, дальше от дома. Ночь проводник, спрячем наши тени за облака, за облаками. Нас не найдут, нас не изменят, им не достать. Небо уронит ночь на ладони, нас не догонят, нас не догонят. Небо уронит ночь на ладони, нас не догонят, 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 нас не догонят. Мы убежим, все будет просто. Ночь упадет, небо уронит, и пустота на перекрестках, и пустота нас не догонит. Не говори, им непонятно, только без них, только не мимо, лучше никак, но не обратно, только не с ними, только не с ними. Небо уронит ночь на ладони, нас не догонят, нас не догонят. Небо уронит ночь на ладони, нас не догонят, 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 нас не догонят. Небо уронит ночь на ладони, нас не догонят, нас не догонят. Небо уронит ночь на ладони, нас не догонят, нас не догонят, нас не догонят, нас не догонят.
I tak to się prezentuje u mnie. Posłałem już. Świnki sobie teraz buszują. W każdym kojcu automat. Tutaj zawiesiłem na drzwiczkach. Taki automacik dałem za niego 350 zł.
Powiem wam, że strasznie się kurzy. To jest właśnie minus słomy. Dochodzi słoma, dochodzi śruta. I po prostu świnie też troszeczkę kaszlą, ale nie od tego, że mają zapalenie płuc, tylko po prostu od tego pyłu, który się cały czas wytwarza. Także widzicie, jak to się prezentuje. Słoma nowa trochę się rozwaliła, musiałem sporo przerzucić. I teraz tak. Tam zauważyliście na pewno, że mam wolny kojec. Te kojce czasem służą do tego, żeby wpuścić lochę przy odsadzeniu, jak nie mam gdzie. Także teraz planuję zostawić z tych sztuk jakieś 3 albo 4 pierwiasteczki. I właśnie będą, takie kojce są czasem potrzebne, żeby właśnie odsadzić. No i ewentualnie jakbym zwiększał ilość maciur, to planuję też zakup jakiegoś knurka. To by właśnie siedział sobie w tym kojcu, gdzie ta słoma jest. I wtedy musiałbym słomę spod drugiej obory przynosić najwyżej ręcznie. No chyba żebym jakoś inny kojec mu wyznaczył. No na pewno, jakby było na rusztach, byłoby sporo lepiej, tak? Nie byłoby tego kurzu. Do śruty bym mógł ewentualnie dodawać do tony, kiedyś dodawałem 3 do 5 litrów oleju. Po to, żeby po prostu ją zwilżyć trochę i się wtedy nie kurzyła, wam powiem. Naprawdę fajny, fajny sposób. No tylko że olej wiadomo. Trzeba było znowu dołożyć do każdej tony tam po 15 czy 20 zł, tak? No jeśli wam się podobało, to zostawcie po sobie jakiś ślad, łapka w górę czy komentarz. I dzięki za oglądanie, do następnego odcinka.